Całowanie to nic innego, jak tylko forma wyrażania sympatii do drugiej osoby, tak? Wszystko jedno, jakiej jest płci, teraz jesteśmy bardzo uniwersalni, więc nie ma to większego znaczenia.
Kissing Point to ogólnopolska akcja organizowana przez serwis sympatia.pl. Bawiliśmy się w 21 miastach, we wszystkich multikinach, kinach sieci Silver Screen, galeriach handlowych, a także w supermodnych klubach. Wystartowaliśmy 6 czerwca, zakończyliśmy akcję 9 lipca. W tym okresie pocałunkami obdarowało się ponad 2 miliony Polaków.
Całujący się ludzie na ulicy to bardzo miły widok. Wzbudza bardzo sympatyczne uczucia innych ludzi.
Pewno pomaga w wydzielaniu endorfin, tak, czyli hormonu szczęścia, aby ludzie byli bardziej szczęśliwi.
Może być buziak w policzek, może być buziak w usta, prawda?
Celem akcji Kissing Point jest przede wszystkim ustanowienie nowego rekordu w całowaniu w przestrzeni publicznej. To nam się absolutnie udało, jesteśmy ogromnie zadowoleni i szczęśliwi. Polacy pokazali, że potrafią okazywać sobie miłość.
W każdej sytuacji warto się całować, w każdej sytuacji warto sobie okazywać uczucie, w każdej sytuacji warto spojrzeć się na drugą osobę życzliwie. Chodzi tylko o to, byśmy wspólnie znajdowali nić porozumienia, a pocałunki są tylko i wyłącznie dowodem na to, że taka nić porozumienia jest między ludźmi możliwa.
Bardzo dziękujemy Wam za współpracę, bardzo dziękujemy Wam za wszystkie pocałunki i myślę, że pobijemy jeszcze ten rekord niejednokrotnie.
No oczywiście, że się warto całować.